Dzień dobry moi mili, z tej strony Misiek, dawno się nie widzieliśmy, a jestem na nowym mikrofonie, o czym za chwilę. Jak wiadomo, mamy kolejny sezon, który w sumie już powoli się kończy, tak szybko te sezony mijają. No i przydałoby się zrobić tier listę, ponieważ ostatnio nie wychodzą one tak często, a w związku z tym, że wiadomo jak co aktualizacje są wzloty i upadki niektórych legend, to trzeba się im przyjrzeć. Dzisiaj wyjątkowo zrobię coś innego, nie będę brał na tapet wszystkich legend jak leci, ponieważ myślę, że nie ma to sensu, a skupimy się tylko na najlepszych postaciach, jakimi powinniśmy grać w tym sezonie Apex Legends. Myślę, że taka forma wam przypadnie. E, oczywiście też napiszcie od razu w komentarzu, kim teraz grasz najwięcej w Apex Legends. Jestem ciekaw, jakie legendy są najczęściej przez was wybierane. Ale zanim przejdziemy dalej, chciałbym wam przedstawić ten oto sprzęt, czyli Maono marki jednych z najlepiej sprzedających się mikrofonów. Dzisiaj możecie zauważyć Maono P D sto X, czyli mikrofon, który właśnie teraz wyszedł i jest dostępny do kupienia, ponieważ ma teraz premierę. P D sto X to seria mikrofonów, które idealnie sprawdzą się na podcasty, ale sprawdzą się także do nagrywania waszych gameplayów. Jest to bardzo przystępny cenowo sprzęt, który świetnie się edytuje już po nagraniu i można wyciągnąć naprawdę fajne z niego dźwięki, więc jeśli rozmyślasz nad streamowaniem albo nagrywaniem, to myślę, że to jest świetny sprzęt, który możesz właśnie teraz sprawdzić. Jak możecie zauważyć, w zestawie mamy naprawdę ciekawe akcesoria. Jeśli nie mamy wysięgnika, czyli takiego ramienia do mikrofonu, możemy zamontować go na stopce, a w zestawie dostajemy jeszcze kabel U S B C, jeśli nie mamy miksera audio, bo jak możecie zauważyć, to ten mikrofon jest również wyposażony w port X L R, czyli port przeznaczony dla mikrofonów studyjnych. Mało tego, możemy podłączyć słuchawki do niego, przez co jest to bardzo wygodne, kiedy chcemy mieć odsłuch na żywo albo chcemy zredukować liczbę różnych przewodów i kabli na naszym stanowisku. Dodatkowo możemy bardzo łatwo wyciszyć dotykowym przyciskiem ten mikrofon lub go podgłosić lub ściszyć, w zależności od tego, co właśnie w danej chwili potrzebujemy. Prezentuje się świetnie, jak możecie zauważyć, ma również L E D y, które możemy zmieniać. Nie ukrywam, dawno żaden sprzęt mnie tak nie zaskoczył, bo mówimy tutaj o naprawdę świetnej cenie i dostajemy solidny zestaw, który pozwoli nam na setki godzin wysokiej jakości nagrań. A teraz wracając, trochę tych najlepszych w cudzysłowie postaci się nazbierało, bo mamy prawie ich trzydzieści, ale dzi-, na dzisiejszej liście jest ich trzynaście. Dlatego zaczynajmy od tieru A. Ten tier otwiera Revenant. Jak dobrze wiecie, była to bardzo dobra postać jeszcze do niedawna, ale wiele rzeczy się tutaj w tym przypadku zmieniło, a to z tej prostej przyczyny, że dostał po prostu nerfy. I nie wiem jak wy macie, ale mnie coraz bardziej irytuje fakt, że w Apexie nie możemy mieć po prostu dobrze zbalansowanych legend. To znaczy, jeśli raz jest za mocna, to ona jest potem masakrycznie nerfiona. Powoli mnie ten stan rzeczy denerwuje, ponieważ chciałbym w końcu mieć jakiegoś fajnego maina, który ma określone swoje umiejętności. Wiem, że to też się zmienia z, wraz ze wszystkimi postaciami, ale twórcy chyba specjalnie to robią, żeby po prostu więcej grać w Apexa i uczyć się cały czas nowych legend. Mam nadzieję, że to się zmieni i w końcu będziemy dostawali aktualizacje, które nie polegają na buffowaniu tej samej postaci, żeby zaraz ją masakrycznie znerfić. Nie mówię, nie jest to postać zła, dalej dobrze się nią puszuje, ale jednak po tych nerfach z jego umiejętności mam wrażenie, że czegoś mu brakuje po tym reworku. A teraz przejdźmy do kolejnej legendy, czyli w tym przypadku mówimy o Lifeline. Ta rzeczywiście potrzebuje jakichś zmian, jeśli chodzi o jej umiejętności. Od dłuższego czasu, chyba już roku albo dwóch, mówi się o tym, że rzekomo powinna dostać reworka. Nie zdziwię się, kiedy rzeczywiście to nadejdzie. Ale pomimo wszystkich tych negatywnych, powiedzmy, komentarzy pod jej adresem, dalej jest to legenda ciekawa, zwłaszcza jeśli jesteśmy dobrymi supporterami, a na przykład gorzej sobie strzelamy, to możemy dalej dodawać po prostu value do naszej drużyny. Co tu dużo mówić, jest to postać lecząca, odciążamy tym po prostu plecaki w naszym zespole wszystkich, a do tego możemy się reanimować, jeśli jest dalej warta uwagi. Nie wiem, czy coś więcej mogę o niej powiedzieć, jest to taki jedyny z krwi i kości medyk w Apexie do dzisiaj i wiadomo, już żadnego innego nie dostaniemy. Leczenie za pomocą drona tak naprawdę robi w większości wypadków robotę. Może Ultimate nie jest taki super, jakby mogło się wydawać, może to nie są e, po prostu czasy pierwszego sezonu, kiedy to do, dodawało naprawdę e, dużo na przykład osłony, bo mogliśmy się na tym schować, ale też co najważniejsze, dostawaliśmy fajne itemki. Dzisiaj też to funkcjonuje, ale na mapach jest dosyć zbalansowany loot, no i na najnowszej mapie przede wszystkim tego lootu także jest dużo, więc jeśli jesteśmy może w jakimś late game'ie, to wtedy Lifeline też się sprawdza, ale ten Ultimate nie jest aż tak mocny, powiedzmy, w tych pierwszych częściach rozgrywki. Dalej trzeba przejść do Bloodhound, ta też dobrze się sprawdza tutaj w przypadku różnych wysokich zabudowań, bo jak wiadomo na nowej mapie tego jest sporo. Wysokie budynki, jakieś wieżowce, tutaj jest dużo miejsc do skampienia się, więc skanowanie za pomocą jej tacticala jest jak najbardziej przydatne. Do tego Ultimate może nie sieje takiego spustoszenia jak kiedyś, nie jest tak groźny i łatwo go skontrować, to mimo wszystko Bloodhound jest spoko opcją, ale warte też jest podkreślenia to, że jej pasywka podkreśla nam, gdzie kto się znajduje, ponieważ w przeciągu tych na przykład dziewięćdziesięciu sekund możemy prześledzić e, ślady, e, gdzie po prostu kto co robił, gdzie poszedł i tak dalej. Więc jeśli na przykład lubimy postacie zwiadowcze, no to myślę, że Bloodhound dalej jest świetnym wyborem. Do tego trzeba powiedzieć o Horizon. Ta może nie jest taka świetna w porównaniu do Pathfindera, ale dodaje tutaj też dużo możliwości, jeśli chodzi o movement. Tak, dokładnie, Horizon jest dalej świetnym wyborem, mimo tej wielkiej krytyki, która przez te ostatnie miesiące, sezony w związku z jej nerfieniem tutaj nastały, to myślę, że Horizon dalej jest dobrą legendą. Cały czas jest zapotrzebowanie na movement w tej grze, która ona zwyczajnie dostarcza. Może Ultimate nie jest taki groźny na wielu otwartych przestrzeniach, więc tutaj jest on bardziej taki sytuacyjny. To samo używanie windy z jej tacticala i potem spadanie i uciekanie dodaje naprawdę też nam sporo, możemy powiedzieć, H P.
bo dzięki temu możemy dużo po prostu jakichś ataków na nas uniknąć. Jeśli mówimy o postaciach zwiadowczych, to też trzeba wspomnieć o Vantage, bo tutaj pojawiła się Bloodhound, też pojawi się jedna postać, ale właśnie tutaj nie bez powodu jest Vantage, ponieważ ma, co by nie mówić, świetnego ultimate'a, jeśli dobrze strzelamy ze snajperką. A uwierzcie mi, ja jakimś giga snajperem nie jestem, a też potrafię y, nieźle wykorzystać po prostu tego ultimate'a Vantage, tylko trzeba troszeczkę potrenować. I on tutaj dodaje nam sporo do y, wartości drużyny, ponieważ jeśli raz trafimy za pomocą tej snajperki Vantage e, jakiegoś wroga, no to ten dostaje po prostu wtedy takiego marka, widzimy po prostu, gdzie kto biegnie, e, a dodatkowo możemy za kolejnym strzałem jeszcze bardziej e, osłabić daną osobę, e, więc Vantage jest mimo to e, bardzo ofensywną postacią, ponieważ możemy podlecieć za pomocą tacticala, czyli mamy odhaczony movement, który jest ważny w Apexie, dlatego Vantage mogę z całego serca polecić. Tutaj więcej nic nie trzeba o niej po prostu mówić. Możemy dzięki niej latać i możemy po prostu e, efektywnie osłabiać przeciwnika. Warto też powiedzieć o Bangalore. Jest to jedna z najlepszych postaci póki co w Apexie. E, może Ultimate nie sieje takiego spustoszenia ze względu na to, że tutaj jest na nowej mapie dużo zabudowy, to mimo wszystko e, Bangalore dostaje, e, wiadomo, przyspieszenie, czyli mamy odhaczony movement. Kiedy ktoś do nas strzela, to możemy zawsze wykorzystać i szybko się schować gdzieś, e, więc ona dobrze się gdzieś maskuje w, na tej mapie. A a propos maskowania, to też jej tactical daje sporo tak naprawdę możliwości taktycznych w trakcie grania, no, nomen omen możliwości taktycznych, ponieważ możemy się odsłonić, odseparować za pomocą kłębów dymu z jej umiejętności taktycznej. Bardzo przyjemna postać, myślę, że jedna z najłatwiejszych do opanowania. Easy to play, ale na pewno hard to master. Loba też jest ciekawym e, przypadkiem na tej liście, ponieważ jest to support i jeśli mamy na przykład jakiś mid game albo late game, no to tych przedmiotów zaczyna być e, coraz mniej albo są ciężko dostępne. No to za pomocą jej sklepu możemy sobie szybko lutować. Przy wysokiej zabudowie albo takiej skondensowanej, czy byśmy powiedzieli nawet skomplikowanej, Loba i jej sklepik umożliwia nam e, dużo opcji lutowania. A to potrafi być kluczowe podczas gierki, no bo zwyczajnie możemy wtedy wykorzystać ten fakt na naszą stronę i po prostu loot jeszcze szybciej zdobywać. Dodatkowo odhaczamy z Tacticala movement, ponieważ możemy się teleportować za pomocą jej bransoletki. No i widzimy też przedmioty przez ściany, które są po prostu high-tierowe, co nam pomaga tak naprawdę lutować albo przyspieszyć lutowanie. To przydaje się też na początku, kiedy dużo składów ląduje, to wiemy, gdzie po prostu biec, gdzie to się najbardziej prawdopodobnie opłaca. Więc Loba jak najbardziej na nową mapę się super nadaje. Warto też powiedzieć o Rampart. Ta tutaj postać jest dosyć taka uniwersalna, byśmy powiedzieli. Rzadko to się dla niej zdarza, ale na tej mapie akurat Jest sporo miejsc, w których możemy się skampić i w momencie, kiedy rozstawimy te stacjonarne ścianki z Tacticala, to możemy stworzyć naprawdę solidną bazę, do którą, na którą tak naprawdę ciężko wskoczyć albo się przebić przez nią, no bo jeszcze jeśli to uzupełnimy ultimatem i strzelaniem po prostu z jej działka, no to możemy być naprawdę takim po prostu towerem, czy to taką bazą, którą jest naprawdę ciężko skontrować, więc Rampart idealnie nadaje się w tym sezonie do gierki. Co może niektórych zaskoczyć, to to, że Krypto jest też y, świetną tutaj y, legendą na ten sezon, a to z tego względu, że jego ultimate kontruje większość tych wszystkich pułapek, które da się tutaj zastawić, w tym też, też takie beczki Caustica, e, więc <laughs> uważam, że Krypto jest dosyć niedocenianą postacią w ostatnich e, sezonach i słusznie, ale teraz znowu wraca gdzieś tam e, w te górne szranki i z całym sercem mogę tutaj Krypto polecić, mimo że nim praktycznie nie gram ostatnio, to widzę naprawdę ogromny w nim potencjał. Jest na pewno ciężką postacią do wymasterowania, ale jeśli już jej się nauczymy, to w tym, przynajmniej w tym sezonie naprawdę nam to wynagradza, więc polecam tutaj Krypto. Może ten dron nie przyspiesza nas jakoś, jeśli chodzi o sam gameplay, to na pewno daje dużo informacji, które są kluczowe po prostu, żeby przetrwać też często, jeśli ktoś powiedzmy przemieszcza się na jakiejś otwartej czy półotwartej przestrzeni, no to szybko możemy tym dronem dostrzec, no ale wiadomo, że wtedy nas słychać i zdradzamy też naszą własną pozycję, więc tym Krypto jest tak, że tu musimy dużo po prostu czasu spędzić, żeby się go nauczyć i przede wszystkim mieć taką intuicję, o czym się w sumie nie mówi jakoś tak w przestrzeni, ale grając Krypto trzeba mieć tą taką intuicję po prostu tej danej postaci. Nie wiem, jakkolwiek mądrze lub nie mądrze to brzmi, to ci, którzy ogarniają Krypto, to wiedzą, o czym mówię. Warto jeszcze powiedzieć tutaj w tierze A o Megi, bo to właśnie będzie teraz mniej więcej zamykała. To znaczy nie, nie chodzi mi o to, że Megi jest y, jakimś A plus tierem, tylko po prostu znajduje się w tym A tierze. Warta jest też y, do zwrócenia albo do wypróbowania, ponieważ też może kontrować jakieś bazy, ponieważ za pomocą jej tacticala możemy się przebijać przez drzwi, ściany, jakieś inne e, po prostu pułapki, które są na nas zastawione. Możemy to wykorzystać w sposób defensywny, ofensywny, więc y, tutaj też mamy taką kwestię e, powiedzmy odhaczoną, że ta postać jest uniwersalna. Ultimate wiadomo jest typowo do rushowania, tutaj odhaczamy również movement, bo kiedy biegniemy za tym ultimatem, no to rozstawia te boostery, po których biegniemy i dostajemy speeda i to nie tylko my sami, ale cała drużyna, ale też i enemy, więc to jest tak, wiecie, coś za coś. Ale na pewno trzeba też właśnie o tym wspomnieć, że tutaj na tej mapie jak jest sporo kamp, no to trzeba niestety je kontrować często, a ta po prostu tarankula Nieźle sobie radzi po prostu w tak, takich otwartych, ale też półotwartych, czy nawet niekiedy zamkniętych przestrzeniach, jeśli wszystko dobrze się ułoży i ta, ta kula zacznie taranować to, co rzeczywiście powinna według naszej myśli taranować, więc e, Megi e, można jak najbardziej polecić. No i jeszcze tak, taki mały punkt movementowy można odhaczyć, jeśli ktoś lubi strzelby, no to koniecznie trzeba Megi grać, bo Megi, jak wiadomo, biegnie tak samo szybko jak z nożem e, podczas e, trzymania strzelby, więc to jest e, naprawdę e, fajna opcja dla osób, które po prostu te czerwone pukawki lubią. A wiadomo, teraz e, P K na przykład jest o wiele lepszy niż kiedyś. S tier otwierają postacie takie jak Valkyria i to jest pewnie zdziwienie dla wielu z was, a to z tego względu, że dosyć ona była hejtowana, czy słusznie? Myślę, że tak, ale Valkyria teraz dodaje po prostu więcej movementu, ale sensownie, ponieważ z balonami jest tutaj ciężko, nie zawsze one się znajdują, a z racji, że są wysokie budynki, to tym ultimate'em możemy podlecieć na jakiś dach i po prostu się schować, zmienić tą pozycję. Zauważyłem dużo po prostu gierek z Valkyrią, gdzie ona rzeczywiście ma sens. Niekoniecznie na innych mapach, to na nowej mapie ona naprawdę daje radę. Czy, czy to jest taki paradoks? Myślę, że troszeczkę tak, no bo jeśli nie nadaje się na inne mapy, ale na tej jak najbardziej, to może ten fakt też warto wy- wykorzystać, zwłaszcza jeśli graliśmy już Valkyrią i powiedzmy ją potrafimy. A jeśli nie potrafimy, to może warto wypróbować chociażby ze względu na to, póki jest i District cały czas gdzieś tam e, grany, no i pewnie będzie grany gdzieś tam przez najbliższe e, sezony w map poolu, ze względu na to, że to jest nowa mapa i twórcy ją chętnie e, promują. Teraz jeszcze Newcastle, to jest taka postać dosyć kontrowersyjna. Jedne tier listy albo prosi mówią, że on jest taki mech, ale drugie z drugiej strony mówią, że jednak warto Newcastlem grać. Dałem go tutaj na S tier, ponieważ jest lepszą lifeline, jest lepszym Gibraltarem, taką hybrydą, która robi to dobrze, ponieważ ma movement. Przede wszystkim za pomocą ultimate'a bardzo szybko możemy odskoczyć gdzieś na inne miejsce, dodatkowo możemy szybko uratować kogoś, możemy uratować kogoś i podnieść go w trakcie jeszcze chodzenia tak naprawdę z, z daną osobą, więc to jest taki obrońca, ale jakby nie patrzeć medyk, więc do Newcastle'a tutaj jak najbardziej e, możemy się tutaj przymierzyć, żeby nim zwyczajnie zagrać. Właśnie, postać defensywna, ale ofensywnie też się, się nią da zagrać, a nawet trzeba by było, ponieważ kiedy rozstawiamy tarczę z Tacticala, to ona może się chodzić, więc możemy ten fakt wykorzystać e, także do przemieszczania się i gry, gry e, ofensywnej. No i na koniec trzeba powiedzieć jeszcze o Pathfinderze, ponieważ on właśnie w takich e, śmiesznych miejscach, jak właśnie chociażby kiedyś legendarny Skulltown, sprawdza się znakomicie i w momencie, kiedy E-District ma wysoką zabudowę, to również za pomocą linki możemy szybko zmienić pozycję i przy okazji zmienić tak naprawdę bieg jakiegoś e, fighta, więc w tym przypadku Pathfinderem również e, polecam grać, a nawet warto by było nim cały czas e, Ponieważ jak spojrzymy na statystyki, no to trzyma się bardzo wysoko. E, Bardzo często go mijamy po prostu podczas gierek. Dodaje też value do naszej drużyny, ponieważ za pomocą Ultimate'a możemy się całą ekipą przemieścić za pomocą bardzo teraz długiej liny, więc na tej mapie to tym bardziej e, ten fakt oddaje. E, Wiadomo, ma jeszcze takie pasywki, że sobie skanujemy albo beacony, albo te, te drugie wieżyczki, więc możemy zakorzystać coś ze zwiadu albo z mm, klasy e, defensywnej. To dalej jest takie troszeczkę dziwne, ale wiadomo, że się przydaje w zależności od tego, jaki mamy playstyle. E, Czy polecam Pathfindera? Chyba nie ma teraz osoby, która by go nie polecała, więc zdeklasował tak naprawdę całą stawkę, e, jeśli chodzi e, o Apexa w tym sezonie, zwłaszcza na mapie E-District. Powiedzcie, czy ta tier lista jest odpowiednia, czy wam się podobała, kogo tutaj zabrakło, a kogo byście z niej wywalili. Jestem ciekaw waszych opinii, no i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. No.